Siemano, witaj na naszym kanale Sport Okiem Kibica. Ja jestem Marek, a to jest Patryk.
Siema. Jak widzicie, jesteśmy we Wrocławiu, gdzie odbędzie się dzisiaj mecz Śląsk kontra Legia. Zapraszamy na naszą relację.
Wrocławski rynek znajduje się w samym centrum miasta. Jest jednym z największych rynków w Polsce. I to od razu widać, robi niesamowite wrażenie. Mała ciekawostka, we Wrocławiu są takie małe krasnale. Jest ich już podobno 400. Pochowane są w różnych zakątkach ulic. Jeśli zwiedzacie Wrocław, warto zwrócić uwagę i spróbować je odnaleźć. Nam udało się zobaczyć 26 sztuk. Zapraszamy do pobicia tego wyniku. Na mecz dojechaliśmy tramwajem. Miasto przygotowało specjalną linię TEN-A, która woziła kibiców na stadion. Jednak tramwaj nie dojeżdża na sam obiekt. Ostatni przystanek jest oddalony około 800 metrów od bram stadionu. Mały spacer nikomu nie zaszkodzi. Jesteśmy już na stadionie i czekamy na pierwszy gwizdek.
Pawłowski da radę. Ale mu zagrał tam, zobacz.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, daj łapę w górę i zasubskrybuj kanał. A teraz czas na podsumowanie.
Spotkanie we Wrocławiu zapowiadało się bardzo ciekawie. Z jednej strony Śląsk, który zajmuje czwarte miejsce w tabeli, a z drugiej mistrz Polski Legia. Jeżeli chodzi o samo spotkanie, to pierwsza połowa była bardzo średnia. Mecz toczył głównie się w środku pola. Jedyne sytuacje pod bramkami działy się po rzutach rożnych. Śląsk dobrze zamknął środek pola i Legia nie mogła znaleźć sposobu na dobrze zorganizowany Śląsk. Druga połowa była o niebo lepsza. Działo się bardzo dużo. Najpierw sytuację miał Pekhart z główki, lecz bramkarz Śląska doskonale obronił. Później do głosu doszedł Śląsk. Kapitalnym strzałem z 30 metrów popisał się Exposito, lecz fenomenalnie w bramce zachował się Boruc i sparował piłkę na poprzeczkę. Gdy wydawało się, że mecz zakończy się remisem, Śląsk uzyskał rzut rożny i po zamieszaniu piłka odbiła się od nogi jednego z legionistów i trafiła do zawodnika Śląska Garcii. Jednakże sędzia boczny podniósł chorągiewkę i zawodnicy Legii, pewni, że jest spalony, stanęli. Wtedy Garcia, nie słyszący gwizdka, zagrał do końca i umieścił piłkę w bramce. Stadion oszalał, a zawodnicy z Warszawy ruszyli do sędziego z pretensjami. Lecz sędzia Frankowski uznał bramkę, zresztą słusznie, i Śląsk wyszedł na prowadzenie 1-0. Po bramce dla Śląska Legia ruszyła do ataku. Miała sytuację po strzale Mursiego, lecz piłka trafiła tylko w słupek. W doliczonym czasie meczu padła jeszcze jedna bramka dla Śląska po kontrze, strzelił ją Exposito, lecz jak pokazał VAR, była pozycja spalona. Chwilę po tej sytuacji sędzia odgwizdał koniec meczu i Śląsk wygrał z Legią 1-0. Twierdza Wrocław nadal jest nie do skruszenia. Jeżeli chodzi o aspekt kibicowski, to trzeba przyznać, że kibice Śląska w dobrej liczbie stawili się na trybunach. Jak można było zobaczyć na telebimie, Na stadionie znajdowało się 22 tysiące osób, w tym 800 osób z Legii. Jeśli chodzi o poziom dopingu, to trzeba przyznać, że Śląsk zaprezentował się dobrze. Momentami nawet bardzo dobrze. Natomiast Legia kilka razy głośniej rykła, lecz do poziomu, do którego nas przyzwyczaiła, trochę brakowało. Co warto wspomnieć, kibice Legii około 25 minuty wyszli z sektora i zaprezentowali transparent skierowany do mundurowych, a dokładnie: czemu legalnych sektorówek zakazuje z policji półgłówek. Ogólnie można stwierdzić, że był to ciekawy mecz, zarówno na trybunach, jak i na boisku. A teraz chciałbym Was zaprosić do śledzenia naszego kanału i subskrypcji. Do następnego, cześć.